Cześć, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Domyślam się, że dla niektórych z Was zaskoczeniem jest temat dzisiejszego filmiku i moja planowana głodówka. Jeszcze pół roku temu mówiłam Wam, że do głodówek podchodzę tak nie do końca, nie jestem przekonana. I to było przy okazji naszego wiosennego oczyszczania trzydniowego na sokach. I muszę Wam powiedzieć, że wtedy oczywiście tak myślałam i byłam bardzo przekonana i oczyszczałam się tak już kilka razy i bardzo mi to odpowiadało. Natomiast zapowiadałam też, że jesienią będę się oczyszczać znowu i miałam w planie oczyszczanie wątroby. Nie byłam jednak pewna jeszcze, jak to zrobić. Ja jestem ogromną zwolenniczką oczyszczania organizmu i uważam, że jest to potrzebne i raz na jakiś czas, czy raz w roku, czy dwa razy w roku przydałoby się to każdemu. Chyba że ktoś żyje w jakimś mikroklimacie, jest żywiony naprawdę tylko najbardziej wartościowymi rzeczami, nie ma żadnej chemii, dostępu do żadnej chemii. Natomiast my w naszym codziennym życiu i w powietrzu, w kosmetykach, spaliny, które wdychamy, jeżeli mieszkamy w mieście, to oczyszczanie jest często bardzo wskazane i przez wielu lekarzy polecane. W ogóle się nie spodziewałam, że mogę zmienić zdanie na temat głodówki. Ale trafiłam na książkę doktora Tomasza Nocunia, który przyjmuje w Polsce w Lublinie, Głodówka i dieta dla zdrowia. I ta książka zmieniła zupełnie, całkowicie moje myślenie na temat głodówki. Ponieważ wyjaśnił lekarz, wyjaśnił dokładnie, na czym polega głodówka, czym ona się różni od oczyszczania, <clears throat> przepraszam, czym ona się różni od oczyszczania na sokach, jeżeli przyjmujemy kalorie, ponieważ gdy oczyszczamy się sokami, czy w jakikolwiek inny sposób, cały czas przyjmujemy kalorie i organizm nie może się przestawić ten stan, na ten stan głodówki. W ogóle nie dochodzi do tego procesu. Natomiast najbardziej lecznicza i najbardziej korzystna, najdziałająca najlepiej, najpewniej, najskuteczniej, zdaniem jego jest głodówka. Jeżeli jesteśmy nieprzygotowani, nieodpowiednio do tego podchodzimy, to skutki głodówek źle przeprowadzonych, bez przygotowań i bez późniejszego, co jest bardzo ważne, później to jak jemy, nie mają sensu i mogą wręcz szkodzić naszemu zdrowiu. Prawidłowo przeprowadzona głodówka, która jeżeli trwa więcej niż według niego siedem dni, według niektórych osób dziesięć dni, powyżej dziesięciu dni, powinna być pod okiem lekarza. Na przykład wiele osób tutaj ze Stanów jeździ na Kostarykę, gdzie organizowane są takie sześcio- czy iluś kilkudnio-, kilkutygodniowe pobyty dla osób, które właśnie głodują, po to, żeby miały zapewnione, po pierwsze, no wiadomo, opiekę medyczną, żeby miały spokój, ciszę i najkorzystniejsze odpowiednie warunki do tego, żeby taką głodówkę przeprowadzić.
Bo bardzo tutaj jest dużo takich elementów, które są ważne, które mają znaczenie i przede wszystkim jest to stres. Nie można się w tym czasie denerwować, nie można być narażonym na żadne stresy, na hałas, na, no po prostu na jakieś takie niekorzystne warunki zewnętrzne, więc trzeba się spróbować jakby od tego trochę odizolować. Ja postanowiłam, że za dwa dni robię, jeszcze mamy rocznicę ślubu po drodze, więc będziemy dzień wcześniej świętujemy rocznicę ślubu, moją dziesiątą rocznicę ślubu, zaczynam głodówkę. Planowałam najpierw, że przeprowadzę głodówkę pięciodniową. W tej chwili mam już taką ochotę i chciałabym trochę dłużej. Zobaczymy, ile, ile dam radę, jak się będę czuła. No nic na ten temat jeszcze nie wiem, to znaczy wiem teoretycznie, praktycznie nie. Co doktor Nocuń poleca? Powinien, jeżeli robimy to z lekarzem, znajdźmy lekarza, który sam to robi. Lekarz, który, który radzi, jak zrobić głodówkę, czy który ma pomóc, musi być doświadczoną osobą w tym temacie. Czyli powinien na swoim przykładzie, na swojej osobie to przeżyć, żeby w ogóle wiedzieć, o czym mówi, jak organizm funkcjonuje. I to jest właśnie lekarz, który to robi. Nie znam go, nie promuję nikogo tutaj, wiecie, żebyście nie pomyśleli, że jakoś tutaj promuję. Ta książka mi po prostu przypadkiem wpadła, ponieważ przypadkowo trafiłam na informację, że były jego warsztaty w Warszawie. I tak, i, i tak się to zaczęło. I zaczęłam zmieniać zupełnie mm, zdanie na temat głodówki. Czekam w tej chwili na drugą książkę. Tutaj zamówiłam po angielsku, która przyjdzie. I też ją przeczytałam, to będzie dosyć duża pozycja, ale myślę, że jestem dosyć przygotowana. Już przede wszystkim jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Skuteczniejszy i najszybszy sposób, ale to nie jest super po- pomysł dla osób, które nie jedzą zdrowo, bo to jest tylko sens w ogóle. Głodówka lecznicza ma sens, jeżeli później po takiej głodówce jemy naprawdę dobrze. Jemy dobrze i jeżeli przygotow- przez, w zależności od tego, jak długo głodowaliśmy, tak długo musimy później dochodzić do normalnego pożywienia, ponieważ wszystko nam się tam skurczy, nie tylko żołądek, ale później musimy te wszystkie mięśnie, cały proces trawienia pomalutku oswajać, wprowadzać. Nie możemy się nagle rzucić na jedzenie, bo to wręcz może zagrażać życiu przy takich długich głodówkach i przy takim, przy chorobach. Zda- zdarzały się też niebezpieczne właśnie wypadki w, w przypadku takiego powrotu bezmyślnego, bez sensu właśnie po głodówce do normalnego jedzenia. Ważne jest to, żeby na przykład jeżeli pięć dni głodujemy, pięć dni później dochodzimy w ogóle do tego, czyli często zalecane są na przykład picie soków przez pierwszy dzień, później jedzenie co dwie godziny jakiegoś owocu, żeby to była też jeden pokarm, a nie więcej. Dobrze jest wtedy właśnie to łączenie, pamiętać o tym łączeniu pokarmów i jeść monoposiłki. Jeść pomału, jeść niedużo i po prostu codziennie troszeczkę zwiększać to i zwiększać. Podobno odczuwa się później głód i to tego się troszeczkę obawiam, tego, że właśnie będę czuła się bardzo głodna i wtedy chcę się zjeść więcej, a to jest naprawdę niekorzystne dla naszego zdrowia. Jeżeli uda mi się zrzucić, na pewno mi się uda zrzucić trochę kilogramów, Niestety mam co zrzucać jeszcze, szczególnie po ostatniej wizycie w Polsce i w ogóle po ostatnich miesiącach. Nie wiem, co się zaczęło dziać, tak się śmieję, że ten kanał źle na mnie działa i demotywuje mnie chyba do takiego, właśnie zamiast motywować zupełnie na, na odwrót to wszystko działa. Ale mm, ma, myślę, że na pewno zrzucę, natomiast tutaj jest problem później, żeby nie przytyć, żeby nie przytyć więcej, tak? Żeby przynajmniej trochę na tym skorzystać, też jeżeli chodzi o wagę. Ale to, to jakby wydaje mi się, że to nie powinien być główny powód tego, że tutaj są najważniejsze to jest chęć oczyszczenia się. I wiecie co, przede wszystkim tak napisał on i nie tylko on, bo czytałam też, oczywiście czytałam różne fora, opinie ludzi, którzy głodowali. Teraz czytam, czekam na tą drugą książkę, ale wiele osób pisze, że faktycznie po trzech, czterech dniach nie odczuwa się głodu, co jest dla mnie bardzo ciekawe i chciałabym się tego dowiedzieć, ponieważ zawsze robiłam te moje oczyszczania trzydniowe i faktycznie ten trzeci dzień już był jakiś taki prostszy, ale nie wiem, czy dlatego, że już wiedziałam, że to koniec, nie mam pojęcia. Ale tu jest podobno łatwiej właśnie, w przypadku wody jest łatwiej, ponieważ nie dostarczamy tych kalorii i łatwiej jest to przetrwać niż soki. Co mnie, to, to mnie właśnie zdziwiło, że łatwiej jest przetrwać potem taką głodówkę na wodzie niż na sokach. Chętnie się o tym przekonam i zobaczę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś by chciał z Was coś takiego robić, to nie róbcie tego absolutnie bez wiedzy, bez zdobycia wiedzy, bez przeczytania przynajmniej jednej, dwóch książek na ten temat, lekarzy, którzy, osób, które, które się znają na tym. Nie, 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 pewnie, że fora jakieś czy strony internetowe mogą jakby tą wiedzę, wiedzę uzupełniać, ale nie znajdziecie tam naprawdę tak wielu informacji jak tutaj. Ja się dowiedziałam wielu rzeczy w ogóle takich bardzo fajnych, ciekawych, które myślę, że mi się przydadzą. I, i serdecznie Wam polecam i zachęcam Was do przeczytania książek, książek najpierw, jeżeli byście mieli to robić. Poza tym trzeba też do tego dojrzeć chyba i odpowiednio się nastawić, właśnie dojrzeć psychicznie i być zmotywowanym i chcieć tego. To jest też bardzo ważne. I, no i zadbać o to, żeby był spokój. Moje przygotowania na razie może Wam powiem. Gotuję w tej chwili już od dwóch, trzech dni, jeszcze dzisiaj gotuję większe porcje i zamrażam dla rodziny, ponieważ mój mąż oczywiście w weekend będzie gotował, ale w tygodniu, kiedy dziecko przychodzi ze szkoły, musi coś zjeść. Mamusia nie może powiedzieć, że robi głodówkę i nie będzie nic do jedzenia, nie chce mieć do, nic wspólnego z jedzeniem, bo może być trudno i nie wiem, jak to tutaj będzie, dlatego żeby sobie to ułatwić, właśnie przygotowuję takie posiłki, które mogę zamrozić w tej chwili, żeby mieli na zapas. Pewnie kupię też sporo rzeczy takich, żeby były w lodówce, żeby nikt nie był w tym czasie głodny, a żebym ja miała jak najmniejszy jednak, jak najmniejszą styczność z jedzeniem. Dobrze jest dużo odpoczywać, spędzać czas na świeżym powietrzu, więc pogoda na razie jest fajna, mam nadzieję, że to mi, że mi się to uda. Oddychać. Jeżeli robimy to w celach schudnięcia, nigdy jesteśmy jakoś chorzy, to można trochę poćwiczyć. Nie chodzi o jakąś bardzo intensywną aktywność fizyczną, ale takie jakieś rozciągania, tak żeby dotlenić organizm i właśnie i, i pomóc jeszcze właśnie w tym, w tym spalaniu mm, tłuszczu, przyspieszeniu spalania.
Także ja mam tutaj dużo, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie mogę Wam powiedzieć zbyt wielu rzeczy, bo sama jestem zielona w tym temacie, nie wiem jak to będzie, ale jestem bardzo podekscytowana, jestem już zdecydowana i trwało to kilka miesięcy i naprawdę teraz się czuję, że jeżeli nie teraz, to nie wiem kiedy. Nie, czytałam dużo na temat oczyszczania innych oczyszczań jelita, wątroby i jednak wielu lekarzy uważa, że te oczyszczania nie są konieczne. Nie wiem. W przypadku chorób, ja nie jestem chora, mam wyniki, aha, jeszcze odebrałam wyniki, wczoraj dostałam wyniki od lekarki mojej, nie mam ich tutaj, bo, bo mi ich nie przysłano, ale wszystkie jest, wszystkie, wszystko mam w normie i B dwa, B dwanaście, D, wszystkie parametry, wszystkie ważne rzeczy, natomiast lekarka mi powiedziała, że jestem zdrowa jak ryba. Także jeżeli, ja czuję się też dobrze, czuję się też dobrze nastawiona do, do takiej głodówki, wiedząc, że mam wszystko ok. Jeżeli ktoś jest chory, ma jakikolwiek problem, powinien to robić naprawdę pod okiem lekarza tylko i wyłącznie. I mm, pomaga to naprawdę w wielu, przy wielu chorobach. I to pomaga, organizm po prostu ma zdolność samoleczenia. I zamiast truć się tabletkami i mm, poddawać operacjom, ja myślę, że warto spróbować tego typu metod, ale z osobami, tak jak mówię, naprawdę doświadczonymi. Ja oczywiście powiem Wam później, nie wiem jak się będę czuła, nie wiem ile dni to będę robić, spróbuję zrobić jeszcze jakiś filmik i zobaczymy. Zobaczę też ile schudnę, zobaczę jak będę się czuła. Oczywiście nie można w tym czasie używać żadnych kosmetyków, nie można się nawet myć mydłem, nie można myć zębów, oczywiście też nic nie jemy. Język i zęby się czyści szczoteczką i wodą, pije się wodę, samą, samą tylko wodę, bez żadnych dodatków, dobrą wodę. Nie wiem jak to będzie wyglądało, ale jestem pełna optymizmu i mam nadzieję, że będzie dobrze. Także trzymajcie za mnie kciuki. Nie róbcie niczego bezmyślnie, więc nie chcę, żeby ktoś mnie tutaj za mną po mnie próbował i, i tak dalej. Radzę przeczytać książkę jedną, dwie. Ja Wam jeszcze powiem, jak dostanę tą drugą książkę. Na pewno wrócimy jeszcze do tego tematu, do tematu głodówki leczniczej i powiem Wam, co o tym myślę tak naprawdę. Ja jestem przekonana, że jest to coś dobrego i jest to coś pożytecznego i jest to coś, co dobrze jest zrobić raz na jakiś czas. A na dzisiaj Wam dziękuję. Do zobaczenia na kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa pa.